Cześć kochani, Marek z tej strony z Bestpalm kropka p l. To jest mój największy trachycarpus, a zawsze o tej porze roku robię podsumowanie sezonu, ile która roślina urosła. Ten trachycarpus, kolos, on już ma pięć metrów i on został posadzony w dwa tysiące czternastym roku, a więc dziewięć lat temu i w tej chwili sam pień to jest trzy metry osiemdziesiąt centymetrów plus liście, to jest grubo ponad pięć metrów ma ta roślinka. Żeby było dokładnie widać, to muszę trochę od niego odejść. U, w zeszłym roku pień miał trzy siedemdziesiąt, w tym roku jest trzy osiemdziesiąt, a więc wzrost to jest dziesięć centymetrów pnia. Ona rośnie tutaj specjalnie, żeby już za długo nie rosła. Za długo, żeby za wysoka nie rosła, tak? A chcesz wiedzieć, dlaczego w tym miejscu nie rośnie wysoka? Napisz w komentarzu, a ja to wrzucę w kolejnym filmie. Trachycarpus fortunei, najlepsza palma do polskiego ogrodu.